Witam was serdecznie. Okej, to co? Tunel kolejowy. I szukamy siedziby króla szczurów. Oj, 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 to zanim my go znajdziemy, to będzie trochę. O kurde. Majster, uważaj. Dobra, przepraszam za te krzyki. Ja nie wiem, dlaczego próbowałeś jak twoja stara, mój błąd. Po prostu miejmy oko na tory, nasłuchujmy pociągów. Na twoje pierwsze, no to są nowi wielbiciele szczurów. No. Oj. Oj. O, pociąg mnie przejechał. Nie. Mnie też? Kurczę, ja nie chciałem go tam złapać, ale no cóż, no. Uff. Wow. Aj! Aj! Jestem jeszcze. Nie. Uff.
A, wszystkie załatwiłem pociągami, wow. Myślę, że ci psychopaci naprawdę będą zjadać ludzi, albo nie chcę wiedzieć, musimy tylko to zatrzymać, zanim się na dobrze zacznie. Czas zobaczyć, ile szczurów znajdziemy w tym gnieździe. <clears throat> O, wow. Już poziom zakończony? To inni ich załatwiałem w 10 sekund. Niech będzie. To tutaj jest uśmiech wszystkich przeciwników pod kołami pociągów. Zabij 17 przeciwników. No to nie zabiłem 17? Jak 17 się pojawiło? No cóż. Pokonaj wszystkich przeciwników bez użycia jakiejkolwiek broni. No i to pierwszy jest wspólnego do trzeciego, nie? No dobrze. Tunel kolejowy. Następnym będą kanały. Okej. No to na tym też zakończę odcinek. Bardzo króciutki. Ale no cóż, pociąg dużą robotę zrobił. To trzymajcie się i do zobaczenia.